Jeżeli zależy Wam na S U V o wysokiej wydajności, który nie jest Lamborghini Urusem, to czy powinniście wybrać Porsche Cayenne Turbo G T czy Astona Martina D B X siedemset siedem?
If you want the ultimate high-performance S U V that isn't a Lamborghini Urus, should you go for a Porsche Cayenne Turbo G T or an Aston Martin D B X seven oh seven? In this video, we're gonna find out.
W tym filmie się o tym przekonamy. To decyzja, przed którą będą stawać ludzie pokroju Ronaldo.
This is the kind of decision that someone like Ronaldo has to make. He doesn't, does he?
Właściwie to nie do końca, on po prostu kupiłby oba.
He can just buy both. Anyway, shut up.
Nieważne.
Buy, sell.
Car. Wow.
Let's start this video in the best way possible by launching these cars to compare their performance.
Zacznijmy od najlepszej możliwej rzeczy, czyli sprawdzenia przyspieszenia tych aut i porównania ich wydajności. W tym celu zmierzę ich czas na ćwierć mili i przyspieszenie do setki.
So I'm gonna time them nought to sixty and over the standing quarter mile. I'm gonna start with the Porsche Cayenne Turbo G T, as it is the benchmark for S U V performance.
Zacznę od Porsche Cayenne Turbo G T, które jest punktem odniesienia w kwestii S U V o wysokiej wydajności.
Now it's powered by a four litre twin turbo V eight that puts out six hundred and forty horsepower, which is ninety horsepower more than the standard Cayenne Turbo.
Mamy tu czterolitrowy silnik V osiem Twin Turbo o mocy sześciuset czterdziestu koni, czyli o dziewięćdziesiąt koni więcej niż w standardowym Cayenne Turbo.
It's got eight hundred and fifty newton meters of torque and it drives all four wheels by an eight-speed automatic gearbox with launch control.
Ma też osiemset pięćdziesiąt niutonometrów, napęd na cztery koła i ośmiobiegową automatyczną skrzynię biegów z procedurą startu.
So let's do this.
Do dzieła, zróbmy to.
Let's launch it. Oh man, this thing just puts up.
Sposób, w jaki się zbiera, jest niesamowity.
Whoa, it's nuts. nought to sixty, three point one four seconds.
Od zera do setki w trzy czternaście.
The standing quarter mile, what we got, what we got?
Ile będzie na ćwierć mili?
Whoa!
jedenaście czterdzieści jeden.
eleven point four one seconds. Whew. That's gonna be tough for the Aston.
Aston będzie miał nie lada wyzwanie, żeby to pokonać.
Now hop into the Aston Martin.
Przesiadłem się do Astona Martina.
Can it beat that Porsche's time?
Czy uda mu się pokonać czas Porsche?
It's gonna be really, really tough.
Będzie bardzo, bardzo trudno. Mamy tu pochodzący z Mercedesa A M G czterolitrowe Twin Turbo V osiem, które korzysta z turbo z A M G G T Black Series.
So this car is powered by a Mercedes A M G sourced four litre twin turbo V eight, and it uses the turbos off the M G T Black Series, and it's also had an E C U remap.
Ma też zmienioną mapę, dlatego z pięciuset pięćdziesięciu koni ze standardowego D B X-a zwiększa się do siedmiuset siedmiu w tym modelu.
That's why power goes from five hundred and fifty horsepower in the standard D B X up to seven hundred and seven horsepower in this, hence how it gets its name.
Stąd jego nazwa.
It's also got nine hundred newton meters of torque, and it powers all four wheels by a nine-speed automatic gearbox with wet clutches and, importantly, launch control.
Ma też dziewięćset niutonometrów, napęd na cztery koła i dziewięciobiegową automatyczną skrzynię z mokrym sprzęgłem. I co ważniejsze, procedurą startu.
Come on, what are you gonna do?
Do roboty, na co cię stać?
Can you get anywhere near that mental Porsche?
Czy masz szansę osiągnąć czas zbliżony do Porsche?
Oh, that's solid launch, that that's really good.
Solidny start, naprawdę dobry.
nought to sixty, three point three seconds.
Do setki w trzy i trzy.
Bit behind the Porsche, but what are we gonna do over the quarter mile?
Trochę wolniej niż Porsche, ale jak będzie na ćwierć mili?
There it is!
jedenaście czterdzieści dwa.
eleven point four two seconds. The Porsche goes off quicker, but then this seems to catch up.
Porsche zaczyna szybciej, ale potem zdaje się, że Aston nadrabia.
It's so close, isn't it?
Naprawdę wyrównane czasy.
It's so <laughs> close. Now let's compare these cars' prices.
Porównajmy teraz ceny tych aut.
So the Cayenne Turbo G T starts from one hundred and fifty thousand pounds, which is quite a lot of money.
Zatem Cayenne Turbo G T zaczyna się od osiemset pięćdziesięciu tysięcy złotych, co jest dość dużą sumą pieniędzy, a ten tu ma dodatkowe opcje warte trzydzieści tysięcy, więc w sumie kosztował osiemset osiemdziesiąt tysięcy.
And this one has an extra six thousand pounds worth of options on it, so it comes to a hundred and fifty-six thousand pounds for this particular vehicle, though cheaper than the Aston Martin.
Ale i tak jest tańszy od Astona Martina.
The starting price of the D B X seven oh seven is one hundred and ninety thousand pounds, and this one has thirty-five thousand pounds worth of options on it.
Cena początkowa D B X siedemset siedem to milion siedemdziesiąt tysięcy złotych, a w obecnym tu modelu mam dodatkowe opcje warte o dwieście tysięcy.
So the total price of the very car you see here, two hundred and twenty-five thousand pounds.
Więc cena tego tutaj auta to milion dwieście siedemdziesiąt tysięcy.
Now, if you're thinking about changing your car, you might have to sell your current car. To do that, you should click on the pop-out banner up there or follow the link in the description below to go to carwow to sell your car. You just upload some photos, give a brief description, and our dealers will bid on your car, so you'll be able to find out how much it's really worth. Then if you want to accept one of the offers, just pick the highest one, obviously, and the dealer will come to your house, take the car away, and put the money straight into your account. It is dead easy and completely free. And eighty-three percent of people who sell their car through carwow say they got their best price from carwow. Now, if you want to do that at a later date, just simply Google Help Me carwow and we will help you change your car. Now let's compare these cars' designs.
Porównajmy teraz wygląd tych aut. Aston D B X jest najbardziej zgrabnym i najmniej pudełkowym suwem ze wszystkich dostępnych.
The Aston D B X is the most sleek looking and less boxy of all the S U Vs. I like the design of it, but for the seven oh seven version, they've spruced it up a bit.
Podoba mi się jego design, ale w wersji siedemset siedem jeszcze go poprawili.
So you've got a more aggressive nose with a big splitter, some vents, a larger grille.
Mamy tu bardziej agresywną przednią część z dużym przednim splitterem, kilka otworów, do tego większy grill. Co więcej, na otworach wentylacyjnych w masce mamy niewielkie stateczniki.
Also on the bonnet, you've got some little fins in the bonnet vents. Moving down the side, you've got twenty-two inch alloy wheels as standard, though these are the optional twenty-threes.
W standardzie mamy dwudziestodwucalowe felgi aluminiowe, można też opcjonalnie zdecydować się na dwudziestki trójki.
Speaking of which, this has an optional carbon upgrade pack on it.
A jeśli o tym mowa, jest tu też dostępny opcjonalny Carbon Upgrade Pack.
The seven oh seven also gets some special sporty side skirts.
siedemset siedem ma też specjalne sportowe błotniki, a z tyłu dostaliśmy ogromny dyfuzor, jeszcze większe cztery rury wydechowe, bardziej wyrazisty zintegrowany spoiler typu ducktail i większy spoiler u góry.
Round the back, you get a large diffuser, larger quad exhaust pipes, a more pronounced integrated ducktail spoiler, and a larger roof spoiler. Yeah, I think this is a good-looking S U V.
Tak, sądzę, że to dobrze wyglądający S U V. Cayenne Turbo G T jest oparte na Cayenne Turbo Coupe, więc ma bardziej pochylony tył niż standardowa wersja.
The Cayenne Turbo G T is based on a Cayenne Turbo Coupe, so it's got a slopier rear end than the standard Cayenne. They've made it look more aggressive with some bigger air intakes at the front.
Przez większe wloty powietrza z przodu sprawili, że wygląda bardziej agresywnie. Są tu też dwudziestodwucalowe aluminiowe felgi w cudownym złotym odcieniu.
You've also got some twenty-two inch alloy wheels which come in this lovely gold.
Dach jest wykonany z włókna węglowego, tak samo jak nakładki na lusterka.
The roof is made out of carbon fibre, so too are the mirror caps, and round the back you get a pronounced carbon fibre diffuser, and that's all standard.
Natomiast z tyłu dostaliśmy wyrazisty dyfuzor z włókna węglowego, to wszystko w standardzie.
You don't have to pay extra for the carbon fibre on the Porsche like you do the Aston Martin.
Nie trzeba dopłacać za węgiel, jak w przypadku Astona Martina.
The best bit on this though has to be its twin titanium exhaust, which is centre mounted in the Turbo G T.
Ale najlepsze są dwie tytanowe rury wydechowe, które są zamontowane centralnie w Turbo G T.
Look at the blue hue on them. Here on the inside of the Turbo G T, you have lovely build quality, yes.
W środku Turbo G T mamy bardzo dobrą jakość wykonania, wszystko bardzo dobrze wygląda. Jest zaprojektowane w bardzo prosty sposób i łatwo się z tego korzysta, jak to zwykle bywa w Porsche.
Floor feels very solid, and it's just laid out super simple and easy to use, like you expect from Porsche. All the controls here and the infotainment display, simple, clear, and very, very slick.
Wszystkie kontrolki tutaj, wyświetlacz jest prosty, przejrzysty i bardzo prosty w obsłudze w standardzie Apple CarPlay i Android Auto.
The Apple CarPlay, Android Auto as standard. That brings you on to the digital driver's display, which is digital apart from the rev counter, which is analog, and that just looks expensive.
To sprowadza nas do cyfrowego wyświetlacza kierowcy, który cały jest cyfrowy za wyjątkiem licznika obrotów, który jest analogowy, przez co wygląda na drogi.
Now the Turbo G T gets an upgrade over the standard Turbo because you've got the Alcantara here, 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 and on the steering wheel, plus you get a center mark as well, and your driving mode selector is there, so easy to get to when you want to change the mode like that.
Turbo G T dostało kilka ulepszeń względem wersji standardowej. Patrzcie, mamy Alcantarę tutaj, tutaj i tutaj. I na kierownicy. Dodatkowo jest też środkowy znacznik i gałka służąca do zmiany trybów jazdy. Łatwo po nią sięgnąć, kiedy chcemy zmienić styl jazdy.
Then there's the seats.
Dalej mamy fotele.
You've got these sport seats as standard.
W standardzie dostajemy fotele sportowe, jest na nich logo Turbo G T, tak samo jak tutaj i na wskaźnikach.
There's Turbo G T on it there, you got Turbo G T written there, and on the dials, and on the kick plates.
No i jeszcze tutaj.
It's good, maybe a little dark and dour, but really that's my only complaint.
Jest dobrze, może trochę zbyt ciemno, ale to mój jedyny zarzut.
The inside of the Aston Martin is more interesting.
Wnętrze Astona Martina jest bardziej interesujące.
For starters, it's more colourful.
Na początek jest bardziej kolorowe.
In fact, you can choose from a wide range of colours, and this has the two-tone with the Sam nie wiem.
Jest możliwość wyboru spośród dużego zakresu kolorów, a tu są dwa.
Jakiś dziwnie niebieski na fotelach.
Slightly odd blue on the seats.
A te sportowe fotele dostaje się w standardzie w D B X siedemset siedem.
And these sports seats are standard in the D B X seven oh seven. They're good, comfy and hold in place.
Są wygodne i trzymają w miejscu.
I'm not sure if I go for the blue.
Nie jestem pewien, czy zdecydowałbym się na ten kolor, przypomina kombinezon do nurkowania.
It reminds me of like diving wetsuit. The seven oh seven also gets extended carbon fibre shift paddles.
siedemset siedem ma też dodatkowe włókno węglowe na łopatkach do zmiany biegów. Projekt deski rozdzielczej jest ciekawy.
The dash design is interesting. I used to like the fact that you had the buttons up there for the gear select, but actually it's a bit of a reach, not ideal.
Spodobało mi się, że dostaliśmy na niej przyciski do skrzyni biegów, ale w sumie trochę do nich daleko, więc to nie idealne.
And this section here is just an absolute cluster compared to the simplicity of the Porsche.
A ta sekcja jest absolutnie przepełniona w porównaniu do prostoty, jaką widzieliśmy w Porsche. D B X ma też dodatkowy obszar w tym miejscu, gdzie mamy dodatkowy sposób wyboru trybu jazdy.
The D B X actually gets this extra section here, which has a new driving selector mode.
Fajnie się przekręca, ale nie jest tak wygodne jak w przypadku posiadania go na kierownicy w Porsche.
It feels nice to turn, but it's not as handy as having it on the Porsche, and the ability to actually separate the suspension out.
Jest też możliwość osobnej regulacji zawieszenia, co jest dobrym rozwiązaniem, bo możemy mieć maksymalną moc i miękkie zawieszenie.
This is quite great because you actually feel like that, so you can have maximum attack but soft suspension. The rest of the inside, well, it feels like you're sat in a expensive handbag, really.
Reszta wnętrza sprawia wrażenie, jakbyśmy siedzieli w drogiej torebce. Jest cudownie, wykwintnie i jest tu mnóstwo możliwości w kwestii wprowadzenia ulepszeń, co będzie was kosztować dużo pieniędzy, jak na przykład włókno węglowe w tym miejscu.
It's lovely, it's exquisite, and there's so many options for just upgrading it. Aston will let you spend a lot of money if you want to, for instance, by adding this carbon fibre here. What doesn't look so good though, the dials.
Co nie wygląda jednak tak dobrze, to wskaźniki.
I think this is a problem that luxury car manufacturers have, is that now that all's architected digital, it's hard to make graphics look more expensive than your competitors.
Myślę, że to problem, z którym borykają się producenci ekskluzywnych aut. Ostatnimi czasy wszystkie wskaźniki są w formie cyfrowej, a trudno stworzyć grafikę, aby wyglądała na droższą niż u konkurencji.
Whereas if it was analog, you just had like expensive metal in the dials.
Gdyby były analogowe, wystarczyłoby użyć w nich drogiego metalu, proste do zrobienia.
Simple. I tell you what's not so simple, using infotainment system. So it's Mercedes' old infotainment system that Aston Martin use.
A co nie jest takie proste, to system infotainment, to stary system Mercedesa jest po prostu nie za dobry.
Oh, and it's just not good. It really isn't.
Naprawdę nie za dobry.
It puts me off this car a little bit.
Odstrasza mnie od tego auta.
Yeah, I'm sorry, lower phone, you're just not great.
Przykro mi, kochana, nie jesteś zbyt dobra. I co jeszcze mnie odstrasza, to fakt, że mimo posiadania Apple CarPlay nie ma tu Android Auto.
And you put me off this car a little bit, especially as while you have Apple CarPlay, you don't have Android Auto. Why is that?
Dlaczego?
Why? Hey? And
Function not possible with selected medium.
Widzicie?
see, you don't get a straight answer.
Nie dostaniemy jasnej odpowiedzi.
That annoys me as well.
To też mnie irytuje.
Other than that, though, I do really like sitting in the car.
Poza tym fajnie mi się siedzi w tym aucie, a obszar, w którym jest lepszy od Porsche, to widoczność z przodu.
And one way where I feel it is better than the Porsche is just the view out the front.
Deska rozdzielcza jest niżej, widoczność jest lepsza i jest tu jasno i przestronnie.
The dash seems lower, the visibility is better. It just feels so light and airy in here. I do like it.
Podoba mi się.
What I don't like, though, is having a plane flying around above me, ruining my piece to camera.
A to, co mi się nie podoba, to latający nade mną samolot, rujnujący mi ujęcie.
Is it a dive bomber?
Czy to bombowiec? Tak jak standardowy Aston Martin D B X, siedemset siedem korzysta z aktywnych stabilizatorów poprzecznych, aby trzymał się dobrze na zakrętach.
Just like the normal Aston Martin D B X, the seven oh seven uses active anti-roll bars to stop it leaning much in the bends. It also has air suspension as standard.
W standardzie jest też zawieszenie pneumatyczne, ale Aston Martin nieco go zmodyfikował i sprawił, że tłumienie jest nieco bardziej agresywne.
However, Aston Martin has tweaked it slightly, so made the damping a little bit more aggressive, and they've lowered the ride height by twenty millimeters. They've also altered the steering slightly and recalibrated it to make it more sporty, and done the same to the limited slip differential on the rear axle.
Zmodyfikowali i skalibrowali też układ kierowniczy, żeby był bardziej sportowy oraz to samo zrobili z mechanizmem różnicowym o ograniczonym poślizgu na tylnej osi. Ok, zobaczymy, jak sprawdzi się D B X siedemset siedem na drodze.
Okay, let's see what this D B X seven oh seven is like to drive. So I'm gonna turn the settings to Sport Plus for maximum attack, top throttle response, gear change, and firm suspension setting and loudest exhaust.
Przełączę ustawienia w tryb Sport Plus dla maksymalnej mocy. Reakcja przepustnicy, zmiana biegów i twarde zawieszenie. I najgłośniejszy wydech.
Oh my God, this engine has so much low down punch.
O mój Boże, ten silnik ma dobrego kopa. Z zakrętów wyjeżdża, jakby ktoś wystrzeliwał was z katapulty.
Just catapults you out of the bends. It's utterly bonkers and it sounds epic.
To niesamowite.
<laughs> Whoa!
Oh my gosh, I'm really surprised at how well this car just grips going round the bends.
Jestem naprawdę pod wrażeniem przyczepności, jaką ma ten samochód na zakrętach. Patrzcie na to.
Look at that. Hardly leans at all, it keeps completely flat.
Prawie w ogóle się nie przechyla, pozostaje całkowicie równy. Nie zjeżdża też na boki.
Hardly pushes wide either. So much grip.
Bardzo dobra przyczepność. Jest naprawdę łatwo jechać nim szybko.
It's so easy to drive fast. You don't think he's gonna do it, but you just chuck it into a bend and it somehow makes its way round.
Może się wydawać, że tak nie jest, ale kiedy wjeżdża w zakręt, w jakiś sposób bez problemu sobie z nim radzi. Tak jak tu, patrzcie.
Right here, look. I thought I'd be steering off over there into the grass, but no, it just hooked up.
Myślałem, że stracę panowanie i wyjadę z drogi, ale nie, wszystko zaskoczyło prawidłowo, łącznie z silnikiem.
And so does the engine. Four-wheel drive system doing a great job of putting all that power down.
Napęd na cztery koła robi świetną robotę ze zmniejszaniem mocy, jest lepiej niż się spodziewałem.
This is better than I expected.
Jest na zupełnie innym poziomie w porównaniu z normalnym D B X-em, jakim jechałem wcześniej.
G T's on another level compared to the Nord D B X that I drove before. What they've done to this is just turned it into something properly special.
Ten model zmienili w coś wyjątkowego. Jeśli chcecie kupić Astona Martina D B X, posłuchajcie mojej rady.
Whoa! If you're getting an Aston Martin D B X, take my advice, spend the extra and get the seven oh seven.
Zapłaćcie więcej i kupcie siedemset siedem.
You won't be disappointed.
Nie rozczarujecie się.
The Turbo G T uses the same chassis and air suspension as the normal Cayenne Turbo.
Turbo G T używa tego samego podwozia i zawieszenia pneumatycznego co normalne Cayenne Turbo, jednakże dywizja Porsche G T włożyła w niego bardzo dużo pracy.
However, the car's been heavily worked on by Porsche's G T division. So they've recalibrated the suspension, made it sit seventeen millimeters lower to the ground.
Skalibrowali zawieszenie, osadzili je o siedemnaście milimetrów bliżej podłoża, zamontowali aktywną stabilizację, a także zamontowali mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu na tylnej osi.
They've fitted active anti-roll stabilization and fitted a limited slip differential on the rear axle. They've gone to work on it to make sure it's way more aggressive to drive.
Pracowali nad nim, aby upewnić się, że jazda nim będzie bardziej dynamiczna.
Okay then, Cayenne Turbo G T, what you got?
Dobrze, Cayenne Turbo G T, na co cię stać?
Well, okay, so the engine doesn't feel quite so punchy low down as the Aston Martin, but then the power builds.
Okej, więc silnik nie ma takiego uderzenia jak w Astonie, ale z czasem moc się zwiększa, wtedy jest narwany.
This is more revvy, and the car itself, oh my gosh, <laughs> it's absolutely bloody nuts.
A samo auto, ojejku, jest absolutnie niesamowite.
Completely bonkers.
Ale wydaje się być poza kontrolą.
Just seems unhinged. The Aston went round corners so well.
Tamten Aston Martin doskonale radził sobie z zakrętami, ten prowadzi się jak sportowe auto.
This though, this is just like some utterly nuts sports car.
Nie mogę uwierzyć, że jestem w suwie.
Can't believe I'm in an S U V.
I naprawdę da się określić, co się dzieje pod wami.
And you can really tell what's going on beneath you. It moves around more than the Aston.
Jest bardziej ruchliwy niż Aston.
It doesn't feel quite so planted, but I'm going quicker.
Łatwiej go opanować. Jednak jadę szybciej, zdecydowanie jadę szybciej.
Definitely going quicker. At least I feel I am.
Przynajmniej takie mam wrażenie, ale o to chodzi.
And that's really what matters.
To w jaki sposób zaskakuje, to po prostu jakiś odjazd.
<laughs> The way it hooks up. This is crazy. What the bloody hell has Porsche done?
Co do diabła stworzyło Porsche?
It really is just like a G T three, only an S U V.
Przypomina G T trzy w wersji S U V.
It's completely crazy.
Totalnie szalone.
Oh my God. That Aston blew me away.
Aston mnie powalił, ale to tym bardziej.
This, I'm, I, I'm done for now. As with the Aston, if you're <laughs> getting a Porsche Cayenne Turbo, get this one, pay the extra for the Cayenne Turbo G T.
I tak samo jak w przypadku Astona, jeśli zamierzacie kupić Porsche Cayenne Turbo, kupcie ten model, zapłaćcie więcej za model G T.
Now let's have a listen to what noise you can make with these cars when you rev them to standstill.
Posłuchajmy teraz, jak brzmią silniki tych samochodów w czasie postoju. Pierwszy Aston Martin.
Let's do the Aston Martin first. Okay, I sense a soft limiter.
Wyczuwam soft limiter, ale ma potencjał.
There's potential though. Right, cut the engine. Right, let's hear the Porsche Cayenne Turbo G T.
Dobra, posłuchajmy Porsche Cayenne Turbo G T.
Oh, another soft limiter.
Kolejny soft limiter.
What? Stop! What is the world coming to?
Przestań. Do czego zmierza ten świat?
All these bloody soft limiters just ruining performance cars.
Wszędzie te soft limitery niszczą wydajne auta. W każdym razie, który według was brzmiał lepiej, dajcie znać głosując w przypiętym komentarzu.
Anyway, which do you think sounded the best? Let me know by voting in the pinned comments.
Turbo G T ma hamulce węglowo-ceramiczne w standardzie.
The Turbo G T gets carbon ceramic brakes as standard. You've got four hundred forty millimeter discs up front, gripped by ten piston calipers.
Dostaliśmy czterysta czterdzieści milimetrów z przodu, trzymane przez zaciski dziesięciotłoczkowe. Z tyłu mamy czterysta dziesięć milimetrów, trzymane przez zaciski czterotłoczkowe.
At the rear, you've got four hundred ten millimeter discs gripped by four piston calipers. The weight of this car is two thousand two hundred twenty kilos.
Waga tego auta wynosi dwa tysiące dwieście dwadzieścia kilo, czyli o dwadzieścia kilo więcej niż standardowe Cayenne Turbo.
That's twenty kilos more than the standard Cayenne Turbo because of those extra mechanical bits to improve the drive.
Wszystko przez te dodatkowe metalowe elementy, które poprawiają jazdę. Czy powinniśmy sprawdzić, jak w praktyce sprawdzają się hamulce w tym Porsche?
Shall we see how well this Porsche actually brakes out in the real world? To do that, I'm gonna do an emergency stop from sixty miles an hour.
Wykonam w tym celu pełne zatrzymanie przy prędkości stu na godzinę.
I've got to say the brakes on this car are lovely.
Muszę przyznać, że hamulce w tym aucie są cudowne, bardzo silne.
They feel great, they're really strong.
Może trochę oporne przy mniejszych prędkościach, ale poza tym piątka z plusem.
Maybe a little bit grabby at slower speeds, but other than that, ace. Anyway, let's do this emergency stop.
Tak czy owak, zróbmy to pełne zatrzymanie.
Let's see how quickly it can come to a complete standstill.
Zobaczymy, jak szybko się zatrzyma.
sixty, there we go. Oh, hey!
Tak.
Yes! Porsche brakes never let you down.
Hamulce Porsche nigdy nie zawodzą. Zatrzymanie na odcinku trzydziestu metrów jadąc z prędkością stu na godzinę.
thirty meters to stop from sixty miles an hour. That's gonna be so hard for the Aston.
Aston Martin będzie miał nie lada problem, aby to pobić. D B X również w standardzie ma hamulce węglowo-ceramiczne, są jednak odrobinę mniejsze niż w Porsche.
The D B X seven oh seven also comes with carbon ceramic brakes as standard, but they're slightly smaller than on the Porsche.
Z przodu mamy czterysta dwadzieścia milimetrów trzymane przez zaciski sześciotłoczkowe, a z tyłu trzysta dziewięćdziesiąt milimetrów trzymane przez pojedynczy zacisk tłoczkowy.
So you have four hundred twenty millimeter discs up front, gripped by six piston calipers, whereas at the rear you've got three hundred ninety millimeter discs gripped by a single piston caliper. This car is also slightly heavier than the Porsche as well.
To auto jest też trochę cięższe od Porsche, waży dwa tysiące dwieście czterdzieści pięć kilo.
It weighs in two thousand two hundred forty-five kilos. Now I'm gonna do a brake test on the Aston Martin.
Przeprowadzę teraz test hamowania, czy uda mi się pokonać Porsche. Hamulce są bardzo dobre, bardzo silne i progresywne.
Can it beat the Porsche? Tell you what, the brakes in this car are lovely. Very, very strong, also progressive, lots of feel to them.
Zobaczymy jednak, jak zachowają się, kiedy zahamuję jadąc z prędkością stu kilometrów na godzinę.
But let's see what happens when I do an emergency stop from sixty miles an hour. Here we go.
Zaczynamy.
Get to sixty. There we go. Blimey, <laughs> it just stands on its nose.
Cholera, prawie zaparł się o ziemię.
What was the distance?
Jaki dystans?
That stopped in twenty-nine meters, shorter by one meter than the Porsche.
dwadzieścia dziewięć metrów. To jeden metr mniej niż Porsche, które znane jest z cudownych hamulców.
And Porsches are just known for having fabulous brakes.
W tym aucie są one epickie, bez dwóch zdań.
Yeah, they're epic on this car. Absolutely epic. The D B X is Aston Martin's most practical car, though that's not saying much.
D B X to najbardziej praktyczne auto spod szyldu Aston Martin. Jednak dużo wam to nie mówi. Mimo wszystko ten D B X musi być bardziej praktycznym, wysokowydajnym suwem.
However, this D B X seven oh seven has to be the most practical high-performance S U V.
Patrzcie, ile wolnego miejsca.
I mean, look how much space we've got.
Dużo przestrzeni na kolana, miejsce na głowę też pod dostatkiem.
Loads of knee room. Headroom's really good as well. It feels nice and spacious in here.
Jest tu miło i przestronnie.
Help with the fact this one's got a lovely full-length glass roof, all the luxury leather that you get in the front extended back here.
Pomaga temu fakt, że jest tu ten cudowny szklany dach na całej długości. Luksusowa skóra z przodu występuje też z tyłu auta. Jest tu bardzo elegancko.
It's so posh. Well, posh is very posh as well, these seat back here.
Zresztą są tutaj te zakładki, to znaczy, że naprawdę jest ekskluzywnie.
Look at that. It's so expensive feeling. I feel special in the back of this, and even more special driving, but still, great car to be chauffeured in.
Czuję się wyjątkowy. A jeszcze bardziej wyjątkowy czuję się w czasie prowadzenia, ale mimo to doskonale jest być pasażerem w tym aucie.
Here in the back of the Turbo G T, there's plenty of knee room.
Z tyłu Turbo G T jest mnóstwo miejsca na kolana.
Headroom is not as good as in the Aston though.
Jeśli chodzi o miejsce na głowę, to nie ma go tyle co w Astonie. Co jeszcze nie jest zbyt dobre, to fakt, że nie możemy zabrać trzeciego pasażeru ze względu na tę przedziałkę.
Mm. What's also not so good is that you can't get a third passenger in here because you have this tray instead. Bit of a shame, because these seats are nice with the Alcantara on them, like on the front of the Turbo G T.
Fotele są fajne, jest na nich Alcantara, taka sama jak z przodu i logo Turbo G T.
So it does feel expensive, though not as expensive as Aston.
Wygląda zatem na drogi, ale nie tak drogi jak Aston.
And this folder on the seat back does illustrate that.
Co więcej, ten folder z tyłu przedniego fotela dobrze to ilustruje.
So it's nice compared to other cars, it's expensive, and it's actually more practical than the Aston, but it just doesn't feel as special.
Jest spoko w porównaniu z innymi autami, wygląda na drogi, jest właściwie też bardziej praktyczny niż w Astonie, ale nie jest wyjątkowy.
Hmm. What I'm also missing is that full-length glass roof.
Brakuje mu jeszcze tego szklanego dachu na całej długości.
Obviously, you can't have it to this car because you've got a carbon roof instead, which does help lower the centre of gravity and improve handling.
Rzecz jasna, nie mogłoby go tutaj być, bo zamiast tego zamontowano tu dach z włókna węglowego, aby obniżyć środek ciężkości dla lepszego prowadzenia, ale jeśli jesteście pasażerem, Aston jest przyjemniejszy i bardziej przestronny, bo jest tam więcej szkła.
But if you're a rear passenger, it just feels nicer and more spacious in that Aston Martin because you've got more glass. Anyway, should we do something a little less sensible?
W każdym razie zróbmy teraz coś mniej rozsądnego.
Now let's see what this Porsche is like if you want to tune around and do some skids.
Sprawdźmy, jak poradzi sobie Porsche w driftowaniu.
So, oh, <laughs> it's just nuts.
To po prostu szalone, czuję, jak opony tracą bieżnik.
I can just feel the tyres just chewing away at the tarmac. Oh no, I've got some understeer.
Trochę podsterowności.
Oh, can I bring it back?
Wracamy.
Here we go. Surprisingly easy.
Zadziwiająco proste.
<laughs> I feel so sorry for the tyres.
Wystarczy tego, żal mi tych opon.
Oh, it doesn't feel nice.
To prawie zdzierało asfalt.
It's just like clawing at the tarmac and there. But it sort of does it.
Serio, trochę tak jest.
Let's see how easy this car is to slide with the stability off.
Sprawdźmy, jak poradzi sobie Aston.
So, actually, not too bad really.
Nie tak źle.
See if we can go the other way.
Zobaczymy, czy uda mu się w drugą stronę.
Come on.
Fajna zabawa.
It's quite good fun, this is. That was good fun.
Podobało mi się.
Enjoyed that. Now let's compare these cars' boot capacities.
Porównajmy teraz bagażniki obu tych aut.
So here in the Cayenne, I've got five hundred and forty-nine litres of space.
Tutaj w Cayenne mamy pięćset czterdzieści dziewięć litrów.
There's a bit of a load lip to lift things over.
Jest też takie rozwiązanie.
In fact, I'm too much of a diva now to be bothered to lift myself over it, so I'm gonna need some help.
W sumie to zbyt duża ze mnie teraz diwa, bym samemu miał się podnieść, zatem będzie mi potrzebna pomoc dalej, chłopaki.
Come on, guys.
Przejdźmy do Astona D B X.
Let's move on to the Aston D B X's boot. So that capacity is six hundred and thirty-eight litres and there's no load lip.
Pojemność jego bagażnika to sześćset trzydzieści osiem litrów i nie ma tu tego rozwiązania z Porsche, więc zauważcie, jak łatwo mogli wsadzić mnie do środka.
So look how easily they were just able to slide me in here. Yes, it's definitely roomier, plusher.
Podoba mi się tu.
Yeah, I like this. I've already established that this car is completely bonkers for anyone who knew about.
Już ustaliłem, że ten samochód świetnie sprawdza się w czasie przejażdżek.
Let's go into comfort mode now.
Przejdźmy teraz w tryb komfort. Jak się sprawdzi?
What's it like? It's telling me to go faster.
Podpowiada mi, abym jechał szybciej.
I just want to go quicker.
Tak, zawieszenie się opuściło i sprawia wrażenie bardziej wygodnego.
Yeah, the suspension slackened off and it feels more comfortable.
Nie izoluje mnie od nierówności tak dobrze jak Aston Martin i najwyraźniej jest coś w alkantarze na kierownicy, która sprawia, że po prostu chcesz jechać z większą prędkością.
Doesn't seem to isolate me quite as well from bumps as the Aston Martin did. And there's something about holding onto an Alcantara steering wheel which makes you just want to go quicker.
Nie jest to relaksujące uczucie, bardziej sprawia, że czujesz się jak w samochodzie wyścigowym.
They're not relaxing, they make you think you're in a racing car. Try and relax. This car doesn't want me to relax.
To auto nie chce, żebym się zrelaksował. Nie jest źle, nie jest niewygodnie ani głośno.
It's not terrible, not uncomfortable, it's not noisy.
Chodzi po prostu o to, jak jest skalibrowane, co sprawia, że jadąc w ten sposób czuję, że marnuję to auto.
There's just something in the way it's set up that I feel like I'm wasting it, driving it like this. It just provokes you.
Jakby prowokowało, teraz chcę jechać szybciej, jestem już znudzony wolną jazdą.
I wanna go back in it, I'm bored of it, slowing it. It's not that kind of car.
To nie jest auto do tej jazdy.
Well, you could if you had to, but no, waste.
Mogłoby nim być, jeśli chcecie, ale lepiej nie. Uważaj, wiewiórko.
Watch out, squirrel.
Ta wiewiórka mogła zapaść w długi sen.
That squirrel almost took the very long chill out session, the indefinite one. <laughs>
Wydaje mi się, że to auto dobrze wpływa na wasze tętno, sprawia, że krew pompuje się szybciej.
I don't think it's good for your heart rate, this car. I really don't. <laughs> It just gets your blood pumping.
Sprawdźmy zatem, jak sprawdzi się Aston jako auto przeznaczone do jazdy codziennej.
Now let's see what the Aston is like as a daily driver. So I've gone into G T mode, so it's slackened off the suspension, made it more relaxing, and there's a bigger range between the sporty setting and the softer settings in this particular car compared to the Porsche.
Włączyłem tryb G T, zawieszenie się opuściło, jest bardziej relaksująco, jest większy zakres pomiędzy sportowymi i miękkimi ustawieniami. W tym konkretnym modelu w porównaniu do Porsche.
It doesn't seem to be goading me anymore to go quicker.
Nie popędza mnie już tak bardzo, chcę tylko, żebym usiadł, zrelaksował się i cieszył się tym butikowym wnętrzem.
It's just happy to sit back, relax, and let me just enjoy the boutique interior, the great visibility, the smell of the leather.
Świetna widoczność, zapach skóry, ale oczywiście jeśli chciałbym jechać szybciej, wystarczy przycisnąć stopę i otrzymamy reakcję.
But obviously if I want to go quicker, I just put my foot down and it will respond. So do you know what? I don't want to.
Ale wiecie, nie chcę, po prostu chcę się relaksować.
I just want to relax. This is a good car for just cruising around in.
To dobre auto na przejażdżki, spodobałaby mi się w nim codzienna jazda, jeśli byłoby mnie na niego stać.
I would like this as a daily if I could afford it.
To samochód o totalnie rozdwojonej osobowości.
Totally a split personality car. You can have the manic, the mental, the mayhem, but also the mellow.
Może być maniakiem, szaleńcem, narwańcem, ale jednocześnie może być łagodny.
So then, what's my final verdict?
Jaki jest zatem mój finałowy werdykt?
Well, it's really, really hard to split these two cars.
Bardzo trudno podzielić te samochody.
They are the very best high-performance S U Vs you can buy.
To najlepsze suwy o wysokiej wydajności, jakie można kupić.
This Cayenne Turbo G T is just nuts.
To Cayenne Turbo jest po prostu niesamowite. Przypomina duży, wzmocniony samochód rajdowy.
It's like a big, beefed up rally car. The way it goes down a twisty road, it will just rearrange your brain, and it's always on it, really focused.
To jak radzi sobie na krętej drodze rozwali wam mózg. I nigdy nie traci na niej przyczepności.
This is not quite so in your face, but when you wanna have some fun, it will still deliver.
Ten nie rzuca się tak bardzo w oczy. Ale jeśli chcecie w nim trochę się pobawić, i tak da radę.
Do you know what? It comes down to this.
Jeśli miałbym wybrać sobie auto na tydzień, wybrałbym tego.
If I was to have a car for a week to have some fun with, I'll pick that. A car to daily drive every day, I'd pick this because it has a slightly broader breadth of ability.
Jeśli miałbym wybrać auto na dłuższą codzienną jazdę, biorę tego, bo ma nieco szerszy zakres możliwości. I oto dlaczego Aston wygrywa dzisiejszy test.
And that's why the Aston Martin wins this test. Just.
Minimalnie. Mam nadzieję, że film wam się podobał.
I hope you all enjoyed the video. Please give it a like.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, co myślicie o moim werdykcie.
Let me know what you think of my verdict in the comments below. Click on those windows there.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie w któreś z tych okienek, a jeżeli klikniecie kółeczko, przeniesiecie się na nasz kanał, tam są wszystkie nasze filmy.
Click on some more videos, click on that box there to go to carwow and sell your car. You'll be able to find out how much it's really worth. It's completely free.
Dzięki.